To mają takie zakola, nic no klepać, tak. Zapraszam do mojego salonu fryzjerskiego. Dzisiaj zobaczycie, jak się profesjonalnie obsługuje klientów. Po pierwsze, jak ktoś chce kawę, to niech sobie idzie do kawiarni. To pierwsza rzecz. Następna rzecz. Co trzeba zrobić? Dzisiaj tutorial. Po pierwsze, moczymy główkę. Zapisujcie. Moczymy główkę, tak jest. Elegancko. Następnie szampon. Troszkę nakidrać tego szamponu. Szampon, szampon, szampon. Tak jest. I naszymi rączkami, proszę bardzo, prezentuję. To są nasze rączki. Dotykamy główki. I masujemy. I niech się pieni. I niech się wszystko tutaj... No! Tak jest, tu za uszkiem, elegancko. I lecimy z tematem. Trzeba dobrze umyć, trzeba dobrze tutaj wyczochrać, zawyczochrać. Pięknie, cyk. No. I teraz zmywamy to oczywiście superancko. Cyk, cyk, cyk. Oczka. Dobra. I ręczniczek. O, eleganckie. Jak się pięknie one tutaj prezentują. Dobra. Dawaj, jak strzyżemy, gościu? Co? Taką fryzurę? No dobra, proszę pana. No proszę pani? Dobra, czerwone. Zaczniemy, moi drodzy, od eleganckiego psiknięcia. Tak. Oj, tam coś przejechało. Banany osiem złotych. Jest to normalne? No, ja też tak mówię. Banany osiem złotych. Za kilogram. Jeszcze żeby za karton. Też tak mówię. Wszystko jest drogie, wie pan, wszystko jest drogie. Jest tragedia w tej Polsce. A za granicą wcale nie lepiej. No, widział pan, co pokazują. Skaczą tam jak małpy przez płot. No, we Francji co się dzieje, proszę pana? My w tej Polsce to tak źle nie mamy. Może trochę drogo, może coś ten, ale wie pan, to jest podatek za wygodne życie. <laughs> No, oczywiście, ale jak nam zazdroszczą. Ja czytałem w internecie, czytałem w internecie, wszyscy chcą przyjeżdżać teraz tu do kraju, ale wie pan, no, my mamy swoje limity, nie? Wszystkich nie pomieścimy. Dobra, teraz maszyneczka, elegancko i jedziemy z tematem. No, także myślę, że będzie dobrze. Tak, ja już rozmawiałem właśnie. A na Sylwestra gdzie? Na Sylwestra... Oj, rozładowało się, wie pan. Ja może tak starą szkołą polecimy, nie? Tylko tutaj zdezynfekujemy, dezynfekujemy i weźmiemy sobie, o, elegancko. Na Sylwestra? Do Pszczyny! O proszę! Pszczyna, Pszczyna.
To gdzieś na Śląsku, nie? A to pan też jest ze Śląska. A to na tym Śląsku to jak to tam? Wy tak wszyscy normalnie do kopalni tam? Ten węgiel w każdym domu jest? Normalnie na podwórku leży? Bo wie pan co, no ja widziałem, że tam jakiś węgiel, truskawki jecie, o co tam chodzi w ogóle? Se myślę. Cho- chorzy ludzie, nie? No. Nie, nie, ja wiem, że ja myślałem, że to żarty. Ja myślałem, że to żarty. Uwaga, oczy. No. Mówię, jak to węgiel? Węgiel to się je, wie pan, na srakę, nie? No. Ale to ja już nie oceniam. Kto co lubi, wie pan co. Niektórzy na przykład pizzę z ananasem jedzą. Placki z cukrem. Ale to już są chorzy ludzie. To trzeba leczyć. To trzeba leczyć. No. Ja bym zrobił tak. Tu, tu, tu. Tyk. I może dupniemy jeszcze tak. O! Tak patriotycznie, co? No. O! Jak tu teraz tą grzywkę? Jak to podnieść? Jak tą grzywkę podnieść teraz? Pokaż pan. Pokaż pan. Jak to? Jak to tu ulizać? Czekaj pan. No! Myk! O, teraz jest moda na zakola. Tak, o, wie, widział pan? Tych wszystkich streamerów, youtuberów? <laughs> To mają takie zakola, nic no klepać, tak. No, a z tyłu jeszcze, wie pan, takie zrobię tutaj. O, takie chłodzenie rdzenia, nie? O, elegancko, elegancko. No, no to co? Siup do kasy i myślę, że będzie git. Płacimy, hopsa, hopsa. dwadzieścia cztery dolary, karta klienta jest. A czy moja Biedronka tutaj nie wchodzi, wie pan? To będzie dwadzieścia żabsów dodatkowo i... Co tam słychać? Co tam słychać? No. Ja nie oglądam, wie pan? Nie, nie, nie oglądam. Nie denerwują te wiadomości, bo to człowiek ino się tam jedni na drugich, a to trzeba weryfikować, to ja nie mam na to czasu, no. Tu włączasz pan radio, krytykują jednych, drugich, a jeszcze się teraz nasłuchałem, wie pan, że yy, kliknę w es em es-a i mnie okradną, a ja już wolę nie klikać w nic. A jasne, że tak, kiedyś nie mieliśmy tych telefonów i też się dobrze bawiliśmy. A człowiek jak fajnie spędzał czas. No ja też, ja bym myślał, a wie pan co, ja sobie bym poradził. Ja to bym nawet chciał, żeby tak ta cała elektronika tak dupła i spokój by był. A ile by ludzie zaczęli dłużej żyć, bo to stres, choroby, krzywe kręgosłupy. Zresztą ja tu, wie pan co, pan to jeszcze masz włosy, ale tu przychodzą co chwilę ludzie, takie tu mają, takie placki, takie gniazda od tych słuchawek. osiem dziesięć godzin dziennie z takim czymś na głowie. Siadaj pan, bo jeszcze źle obstrzyżę. Dobra, czyli tak, zaczeska na żelu do tyłu i z przodu jak Gigi y, Lovelo. Taki był kochany Urwis, czy jak on się tam nazywał, nie? No dobra. Pierw weźmiemy sobie maszyneczkę.
Ostrzyżemy. Elegancko. No. Ja, ja wie pan co, ja przypominam często, ja przypominam, ale nie lubię też, jak też tak oglądam na YouTubie, to jak ciągle mówią, żeby zostawić tą łapkę w górę i zasubskrybować, to mnie to denerwuje, wie pan? Ale przypominam czasem, no. No może teraz, może teraz, w tym momencie ktoś akurat stwierdzi, że o, fajnie bonkol powiedział o łapce, to zostawimy łapkę pod tym filmem, nie? Też mi się tak wydaje. Będzie? Będzie, będzie. Dobra, ostrzyżemy elegancko. Gdzie pan to hodował te włosy? Jakie włosy? Gdzie to jest ta ładowarka? Kurde, znowu zapomniałem o tej grzywce. Dobra, pozwól pan, że za- zaszalejemy, ok? Mogę? Mogę ponieść się twórczości? Uwaga! Zamknij pan oczy. Nie! Będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. Tak, to jest teraz taki hit. Wszyscy tak się będą golić. No. Myślę, że coś takiego. O, coś takiego. Hmm, tu bym takie zrobił. O, od razu młodziej, od razu młodziej. Odmłodzi pana ta fryzura. Dużo lepiej będziesz pan wyglądał. Dużo lepiej. No. <laughs> Panie, patrz pan, patrz pan. Widzisz pan? No, też mi się podoba i płacimy. Gitara siema. Płacimy. Cyk. szesnaście dolców, gościu. Sayonara. O, proszę pana. To ja widzę, że pan tutaj klasa sama w sobie. Czyli na bonkola, tak? Okej. Czyli łysy i trochę brody. Taki rokalon trochę, nie? Taki Remigiusz Maciaszek, Świntuszek Maciaszek, tak. Lecimy z tą łysą pałą. Proszę pana, na koniec to tam jeszcze zafarbujemy. Nie ma żadnego problemu. I co, żona? Jak tam z żoną? A, nie żyje. A, to gratulacje. Nie, jasne, że tak. Człowiek se odetchnie. No dobra, co tam dalej? Może to jakoś... Kurde, brwi! Uczeszemy to jakoś dobrze. Po pierwsze pokolorujmy. Teraz to będzie wyglądało podobnie. Tak jest. Jak to uczesać? To się tak nie da. Tak w dół? A może tym? Nie, no to trzeba ściąć, panie. Co pan? Dawaj nożyczki. Oho! Już się wyłania tu pana piękno. Tak, tak. Tu zrobimy jeszcze tak. Bella ciało, proszę pana. Lecimy z tematem. Płacimy. Jak nas ocenili? No proszę pana. cztery na pięć. trzydzieści trzy dolary. Nie chcę być inaczej. Wow. Proszę wystawić ocenę. Dawać, lecimy z tematem. Który to? Do mycia.
Do mycia! Nie, mnie to tam nie przeszkadza, wie pan? Mogą sobie żyć, naprawdę. Mogą sobie żyć. Każdy ma prawo kochać, jak się mu podoba. Każdy ma prawo do życia. Nawet ta osoba, co kupuje Fifę za czterysta złotych przedpremierowo. Tak. Jak tak lubi, jasne, że tak. Niby człowiek też. Niby człowiek. A potem te paczki, daj pan spokój. Ja to widziałem. Kupują te paczki i w ogóle nawet nie umieją grać. I no kupują i otwierają. Kupują, otwierają. Nie to co w Counter Strike'u, nie? W C S-ku elegancko skrzyneczki. Tam to jest kulturka, tak? Ejsik, ejsik, kochanie, nie? Grotto i wiesz, o co chodzi. Uuu, ale tutaj jest dobrze wygolone. No, zrobimy, zrobimy. Dobra, to teraz tak. Mm. Po pierwsze, koloryzujemy elegancko. Siup. Góra, góra, dół, dół. I już to robimy. Maszynką. Czekaj pan, jak to ma być? Tutaj wygolone. Brudka jak mister Seto Kamil. Dobra. Trochę przygolimy, nie? Cyk, elegancko. A jeszcze weźmiemy. A teraz będzie dobrze. Teraz tak, brwi. Brwi zostają niestety. Szkoda, bo lubię je przycinać, wie pan. Tak na zero. Tu za kolicho. No i co? A to resztę zaczesujemy chyba, nie? Eee, a po co dezynfekować? Wie pan co? A, są mity. Cyk, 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 cyk. Dobra. Zaczeska szybka. Siup. Szybka zaczeska. Wie pan, jak to mówi młodzież teraz? Essa. Jak to liczymy? No, i elegancko. Co my tu jeszcze mamy? Można ulepszać. Można tutaj, słuchajcie, kupować jakieś rzeczy, ekspresy do kawy i tak dalej. Można narzędzia tu ulepszać. Tak jest. Można na przykład dekorować wyposażenie. Proszę bardzo. Czyli jakieś drzwi, podłogi. O, proszę, na przykład ścianę można, nie? Ona zmienia swój kolor, elegancko. Proszę, apply. No i to wszystko tutaj elegancko działa. No, ale tak naprawdę wiecie, no, prosty dosyć symulator. Bierze się chłopa, bierze się go tutaj, sadza, czochramy go, zmywamy, lecimy z tematem, jakaś szmata tutaj sucha. Tu jest problem, bo o ile mogę pokolorować go faktycznie na taki kolor, jaki tutaj jest, to jak to tak uczesać, jak tu jest pokazane? Przecież to jest jakiś, jakaś grzywka? To ja bym musiał wyciąć wszędzie? Poza tą grzywką tu?
I taką długą ją zostawić, nie? I teraz jak to zaczesać do góry? Pokaż. Ale to jakoś tak ulizać. W taki, w taki, w taki szpic. W takie żądło. Ładny brzusio. Po kebabie. siedemnaście dolców. Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. A wy, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i wpadajcie na kolejne materiały oraz na transmisję Twitch T V bonkol. Życzę wam, żebyście jednak nie trafili na mnie u fryzjera. Yo!